Panie trenerze, przede wszystkim dzień dobry. Ile czasu będzie potrzeba na to, żeby wdrożyć się do tej rzeczywistości z powrotem?
Dzień dobry. Znaczy na pewno jest to dla mnie znajome miejsce, już tam zdążyłem go poznać, ten nasz trening center, w którym się aktualnie znajdujemy. Klub, wszystko jest dla mnie znane, natomiast sytuacja jest specyficzna i tutaj jakby czasu dużo nie ma, żeby zaradzić temu, co właśnie ma miejsce i nad tym musimy pracować mocno natychmiast i próbować polepszać.
Kiedy ostatni raz obejmował pan Legię, był jeden dzień na trening przed meczem z Jagiellonią Białystok. Wtedy zadałem panu pytanie, co przez ten jeden dzień można zrobić. I dzisiaj to pytanie chyba muszę powtórzyć. Co można zrobić do meczu z Zagłębiem?
No wiadomo, że nie jest zbyt dużo, tym bardziej, że pamiętajmy, że tylko 3 dni temu czy 2 dni temu graliśmy mecz ostatni, więc drużyna jest w tej chwili bardziej do rozmowy i do próby dotarcia do nich pod kątem mentalnym niż można na boisku cokolwiek wielkiego zrobić. Dzisiaj będzie krótki godzinny trening, trochę dłuższy dla tych, co nie grali w poprzednim meczu, a przede wszystkim będzie się liczyła po prostu rozmowa i to, co pokażemy w jutrzejszym meczu.
Życzę owocnych rozmów, owocnej pracy i owocnego meczu jutro.
Dziękuję bardzo.